No, eee, kurwa, zawsze biorę po B, zawsze musi być Han. Ta jest, kurwa. I Anakin do zestawu, kurwa, do zestawu. Anakin, coś od... Gdzie ty... Chodź, chodź tu, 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 dawaj Anakina. Mów, jakbyś chciał sfrizować wcześniej, nie?
Dobra. Ale kogo?
Wiesz co? Chyba nieważne. No, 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 kurwa! Uważaj, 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 uważaj. Czekaj, czekaj. Kurwa. Chciałem mu tym miotaczem zabrać.
Sorry. Nie wiedziałem, ile masz H P.
Bardzo mało. <laughs> Bruch z tym, że całe.
L M A O? Nice jeden v jeden. O, właśnie, tak się pisze.
Eee, no, bruch. Co znowu shooter? Ta jest, dwóch, kurwa, ta jest. Idzie dojebana leja, ta jest. S, kurwa. Dobra, ja się bawię we frontowiec, a ty tamtego. Czekaj, czekaj, czekaj. Mądrze to jakoś rozegrajmy, nie? Dobra, idź, słuchaj, idź do przodu e, i tam po prawej stań za tymi tymi.
I na pałę.
Tam, tam, tam do przodu, żeby cię nie widzieli jeszcze. I ja tam zacznę podchodzić dopiero na dwójce włączonej i wtedy się możemy bawić. Chociaż czekaj, może oni są rozdzieleni? Nie, oni trzymają dystans po prostu, dobra. Muszę na leję uważać, bo ona mnie rozpierdoli. Hana masz koło siebie? Dobra, już się...
Wiem.
Odpalam dwójkę.
Twoja broń cię zdradza.
Jesteś gdzieś? Już?
Jestem blisko.
Dawaj, dawaj, dawaj do mnie. Szybko, szybko, szybko. Mamy ich koło siebie. Duszę? Dawaj, dawaj, dawaj. Wypierdalaj. No a widziałeś? Kurwa mać. Dobra, czekaj, stój, pas. Nie mam staminy już. No, dwie rundy. To wiesz, czekaj. O, dobra, mam. Ale ten ostatni rzut mieczem ją powinien zajebać, nie?
Dobra.
Ale nic się nie stało, bo po co, hehe.
Nie, bo zrobiła przewrotkę, nie?
O, przewrotka gość.
Księżniczka jest nieustępliwa, ale nie ma niespożytych sił.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Zakończmy to.
Duszę, obu. Pierdalasz.
<laughs> Środka. <laughs> Żyk. A, S. Trzeba napisać, kurwa. Dobra, teraz bierzemy, nie? Bruch. Czy chcesz idę, czy kogo?
Nie no, wezmę.
A, no to okej. Ty wiesz, żeby nie było, że cały czas ją biorę, a ty może byś chciał.
Oczywiście.
Teraz cię tam wzięli. <laughs>
Ech.
Dobra, dobra, dobra. Wiesz co robimy, wiesz co robimy? Idziemy tu, bruch.
Na zewnątrz.
<laughs> Idą na pałę. <laughs> Dobra. Ten się cofnął. W ryj dostał, kurwa, centralnie. A, zaraz go zajebie w ten sposób. Nawet nie patrzył na to, nie? Nie postawiłeś droida, nie?
Nie.
Dobra. To jest dopiero postać zajebista, nie? Bohater, kurwa. Stoję tu, nie? Cały czas chyba.
A.
O, dobra, dobra, dobra. O, porażam. Nara. S. Teraz postaw. O, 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 o.
Aha.
A nie poraża go, o. S. Z opóźnieniem go zajebała kulka oczywiście, nie wiadomo, kurwa, dobre serwery.
Ale gameplay niesamowity.
Masny gościu, bruch.
Gameplay.
Bruch.